Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za subskrypcje, lajki, komentarze, bo one pozwalają rozwijać ten kanał i robić dla Was rozkłady kart. Także kochani, jeżeli tutaj zaglądacie, to proszę subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. A dzisiaj zapraszam Was na rozkład. Kim dla niego teraz jesteś? Kim dla niej teraz jesteś? Jak ta osoba, którą masz na myśli, w jakich energiach Cię postrzega? Kim dla niego, dla niej jesteś? Ogólna energia rozkładu to jest arcykapłan, czyli jest to energia dużej ciekawości drugiej osoby i też jest to energia, która może mówić o tym, że osoba, którą masz na myśli, ona ma poczucie, że Ty wręcz uleczyłaś <clears throat> jej życie, bardzo dużo pozytywnych emocji wniosłaś czy wniosłeś w jej życie, tak? Bo karta arcykapłana to jest energia poszukiwania najlepszej wersji swojej rzeczywistości i karta ta może mówić, że Ty jesteś tym no, światłem w tunelu, tym światłem, który w ogóle oświetla drogę życiową tej osoby, czyli no, to są wielkie arkana, energia, która może mówić o tym, że rzeczywiście jesteś kimś bardzo, bardzo ważnym w życiu tej osoby. Arcykapłan to jest energia takiego też poznawania drugiej osoby i dużej ciekawości tej osoby. I też jest to karta takiego zgodnego małżeństwa, opartego na takich tradycyjnych wartościach. Dla kobiety to może być starszy partner na przykład. Więc może tutaj coś karty też Ci podpowiadają, czy ta karta rezonuje z Tobą, tak? W każdym razie widać wyraźnie, że jesteś dla tej osoby kimś bardzo, bardzo ważnym i darzy Cię bardzo dużym uczuciem, tak? I liczy na stałość uczuć w Waszej relacji i też na taką właśnie duże dopasowanie i dużą taką harmonię, zgodność w tej relacji. Zobaczmy, jakie karty tutaj nam się jeszcze pojawiają. Jest sprawiedliwość, jest arcykapłanka, jest dziewiątka kielichów, jest diabeł i jest as pentakli. No, może ta karty mogą mówić o tym, że rzeczywiście miałaś, czy masz duży wpływ na to, że w życiu tej osoby nastąpiły bardzo duże pozytywne zmiany.
Jest to karta arcykapłana, jest też kartą psychoterapeuty i takiego uzdrawiania, czy swojego życia, czy właśnie tego, że masz wpływ na życie innej osoby i jesteś dla niej tym światłem w tunelu. Może ta karta mówić o tym, że rzeczywiście jesteś osobą, która pomogła tej wyjść z jakichś bardzo dużych problemów dzięki temu, że zaangażowałaś się, czy zaangażowałeś się w pomoc tej osobie. Ona mogła mieć dzięki Tobie szansę na nowy początek, tak? Na tak jakby zaczynanie od zera, wystartowanie w energii takiego poczucia, że no dzięki Tobie ona ma w tej chwili odzyskała pewność siebie i ma tą odwagę, żeby zrobić ten krok naprzód w coś nowego, tak? I zanurzyć się w tym oceanie nowych możliwości, których do tej pory przed sobą nie widziała, bo miała bardzo duże kłopoty w swoim życiu. Mówią o tym tutaj karty, które się pojawiły w samym centrum rozkładu. Dziewiątka kielichów może mówić o tym, że ta osoba miała bardzo duże problemy na przykład z jakimiś nałogami, tak? Mogły tu być bardzo właśnie jakieś uzależnienia u tej osoby. Z tego względu, że tutaj jest obok diabeł, więc on jeszcze wzmacnia, tak, tą kartę. I może mówić o tym, że ta osoba rzeczywiście, czy w tej chwili jest w terapii, może ta karta mówić też o tym. I właśnie w takiej energii uleczania swojego życia, wychodzenia z tego nałogu, tak? Ona w tej chwili jest w energii takiego poszukiwania dla siebie równowagi życiowej. Arcykapłanka o tym mówi. Wsłuchuje się w swoją intuicję i no, posługuje się też swoją mądrością życiową, żeby pokonać przeciwności, jakie ją w życiu spotkały. Więc mogą karty podpowiadać, że ta osoba jest Ci wdzięczna za to, że tutaj wyciągnęłaś do niej pomocną dłoń i zaproponowałaś, czy zaproponowałeś jej tą pomoc, tak? Jakąś możliwość, którą mogła wykorzystać w swoim życiu właśnie po to, żeby to swoje życie móc uzdrowić. To jest ten dar, który od Ciebie dostała i ona jest bardzo za to Tobie wdzięczna. Tutaj jest karta sprawiedliwości, więc tutaj na samym początku widać, że ta osoba rozlicza się ze swoją przeszłością i ona kładzie na szali wszystko, co było dobre i co było złe w jej życiu i jest w tej chwili w energii takiego stawania w prawdzie z samą sobą i oceniania tego, co było.
Ale też po to właśnie, żeby odpuścić sobie, tak, to wszelkie winy i jakieś żale, i odpuścić sobie, czy też odpuścić innym i w takiej energii już uleczenia swojego życia móc wystartować po coś nowego, tak? To jest karta takiego rozliczania, naprawy błędów, rozliczania przeszłości. Widać, że rzeczywiście bardzo duże kłopoty u tej osoby były w życiu i być może jeszcze nadal są, być może jeszcze jakieś sprawy urzędowe też mają miejsce. Jeszcze ta osoba boryka się z różnymi problemami i ona jest wdzięczna Tobie za to, że no, ma od Ciebie to wsparcie, bo ono tutaj się rzeczywiście pojawiło. Ona postrzega Cię jako taką nową szansę, że osobę, która po prostu pomogła jej dostrzec, że są jeszcze przed nią jakieś możliwości w życiu do zrealizowania, że ona może uleczyć swoje życie, tak? Ty jesteś tak jakby dla niej, ona postrzega Cię w energii takiej osoby, która, ratownika, tak? Osoby, która rzeczywiście dzięki temu, że wyciągnęła tą pomocną dłoń i podała jakąś możliwość, jakąś pomoc, no to ona jest w tej chwili w stanie rozliczyć tą swoją przeszłość, tak? I w energii poszukiwania nowych możliwości i wsłuchiwania się w swoje potrzeby i uleczania tak samego siebie z jakichś nałogów, tak? Bo widać, że tutaj jest energia uzależnienia jakiegoś trudnego, jakichś bardzo trudnych emocji, które no, zaprowadziły ją na tą terapię, tak? Ona, może to jest też energia takiej jakby wdzięczności, tak? Ona chciałaby może właśnie podziękować Ci za to, że dzięki Tobie ma szansę na ten nowy początek i ma szansę na to, żeby jeszcze to światło w jej życiu się zapaliło i żeby mogła rzeczywiście z różnych możliwości, które w tym oceanie są, mogła po prostu z tych możliwości skorzystać. Ona jest świadoma tego, że rzeczywiście to wszystko zadziało się w jej życiu dzięki Tobie, tak? No mamy tutaj tego głupca, on tak się tutaj pcha nam do rozkładu, więc postawmy go. Zobaczmy, co się pojawi pod arcykapłanką. Tu jest właśnie karta ratownika. Rydwan to jest karta ratownika i takiego szukania równowagi w swoim życiu i właśnie potrzeby no, złapania tej równowagi po to, żeby kontrolować swoje emocje i żeby właśnie dobrze sterować tym swoim życiem, żeby ten rydwan po prostu jechał w odpowiednim kierunku, żeby nie przegalopować, żeby go nie rozbić tego rydwanu, tak? To jest karta, która mówi właśnie o sterowaniu swoim życiem I odbudowywaniu takiej równowagi w swoim życiu, tak jakby odzyskiwaniu kontroli nad tym swoim życiem, ale w energii właśnie szybkiego ruszania do przodu, tak? I no, w energii działania, nie poddawania się, tak? Tylko po prostu podejmowania wyzwań i no, w celu uleczania tego życia swojego, tak? I tutaj widać, że ta osoba jest gotowa na to, żeby odzyskać kontrolę nad tym swoim życiem i rusza szybko do przodu i po prostu odbudowuje tą swoją równowagę życiową, tak? Ona wie, czego chce w tej chwili już i wie też, jak to dostać, wie, że tutaj nie może się pogrążać tylko w swoich jakichś myślach, tylko musi też działać, tak? Tutaj nie ma miejsca na stagnację, tu trzeba po prostu ruszać do przodu, wykorzystać tą możliwość, żeby uleczyć swoje życie. Jest piątka pentakli, czyli widać, że no, jest taka energia u tej osoby takiej biedy, poczucia właśnie bycia wykluczonym, poczucia braku w swoim życiu. Ona bardzo długo nie widziała tych możliwości, tak, przed sobą. Była tak zamknięta w jakichś swoich kłopotach i po prostu w ogóle nie patrzyła w kierunku tych nowych możliwości, tego klucza do drzwi, za którymi te nowe możliwości są dla niej. Ona po prostu tak jakby w swojej skorupie się zamknęła i no właśnie dzięki Tobie, <clears throat> dzięki Twojej pomocy i Twojemu zaangażowaniu i tej propozycji, no, z którą do niej przyszłaś czy przyszedłeś, ona jest w stanie właśnie tą nową możliwość dla siebie dojrzeć, tak? Bo właśnie tutaj jest pokazane, jak ta osoba w ogóle tych możliwości nie widzi, tak? I Ty po prostu osobiście, no tak jakby podałaś jej tą możliwość. Tu jest ta Twoja możliwość, wykorzystaj ją, tak? Bo to jest właśnie to, co pozwoli Ci wydostać się z tych energii nałogów czy jakichś uzależnień i pozwoli Ci wyleczyć swoje życie, ruszać do przodu. Pojawia się karta Słońca, czyli właśnie karta z jednej strony jasności sytuacji, wyjaśnienia sobie różnych spraw takich ciemnych jakichś, które miały miejsce, uleczenia. Słońce to jest karta uleczania swojego życia i też karta prawdy, stanięcia w prawdzie wobec siebie, tak? I pomyślnego zakończenia i odzyskania witalności przede wszystkim, tak? Tutaj z tych ciemnych mroków jesteś w stanie się wydostać dzięki tej pomocy, tak? I po prostu w końcu możesz poczuć, że znowu żyjesz, tak? To jest karta z jednej strony właśnie dobrego zdrowia, z drugiej właśnie pozytywnego rozwoju sytuacji i no, takiego budowania swojego życia w końcu w zgodzie z samym sobą i też odzyskiwania też poczucia własnej wartości, tak? I po prostu takiego oświecenia wręcz, ujrzenia, że jest to światło, tak? Nowych możliwości, które ta osoba po prostu musiała, czy musi znaleźć w swoim życiu po to, żeby odzyskać może zdrowie właśnie, może szczęście, tak? Wydostać się z mroków, które tutaj się pojawiły w tych dwóch kartach. No, widać, że problemy ta osoba miała bardzo, bardzo duże, tak? I jeszcze widać tutaj pazia pentakli, czyli jest ten plan na wykorzystanie tej możliwości, tak? Tutaj jest plan, konkretny plan działania. Ta osoba wie, że ty jesteś właśnie dla niej tą szansą, postrzega Ciebie w energii osoby, która po prostu przyszła do niej z tą nową możliwością, tak? Do wykorzystania, z tym planem działania, pokazałaś, czy pokazałeś tej osobie, że nie warto tkwić tutaj w tej energii biedy i takiego poczucia, że już nic nie mogę w swoim życiu zmienić, tak, że już wszystko jest stracone. Ty właśnie przyniosłaś, czy przyniosłeś jej tą możliwość do wykorzystania i podarowałeś tej osobie tą możliwość do wykorzystania. I dlatego ona jest Ci bardzo wdzięczna za to, że pojawiłeś się, czy pojawiłaś się w jej życiu, tak? I ta główna energia rozkładu, czyli właśnie ta osoba, energia osoby, takiego uzdrowiciela, tak? Takiej osoby, no właśnie psychoterapeuta, tak? Ogólnie, ale to jest właśnie karta osoby, która wyciągnęła pomocną dłoń i po prostu pomogła wyjść z bardzo trudnego kryzysu tej osobie, tak? Dzięki tym możliwościom, które podarowałeś czy podarowałaś tej osobie i temu konkretnemu planowi, który pozwala w tej chwili tej osobie po prostu uleczać swoje życie, odzyskiwać witalność, odzyskiwać poczucie szczęścia, radości i po prostu, no to dzięki Tobie ta osoba może optymistycznie patrzeć w przyszłość i znowu w końcu cieszyć się życiem. Widać, że jest Ci za to bardzo, bardzo wdzięczna, także jesteś dla tej osoby kimś bardzo ważnym, takim po prostu ratownikiem, osobą, która no, może nawet uratowała jej życie.
Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na czytania prywatne zapraszam poprzez kontakt mailowy. Piszcie do mnie swoje pytania. Ja robię dla Was prywatne rozkłady kart i wysyłam w formie filmiku na Waszego maila. A dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.